Cześć moi drodzy, witajcie w drugim odcinku Zagrajmy w Singularity. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy sobie w tym miejscu i teraz będziemy kontynuować pogoń. Hmm, może źle to mówię, ale będziemy musieli spotkać się z naszym kapitanem Delvinem. Także kontynuujemy. Oczywiście, że tutaj zebraliśmy sobie technologię. Także idźmy dalej. Okej, dodatkowa amunicja przyda się. Kontener. Technologia. Tutaj co? O, proszę, potwory. Dobra. Całkiem sprawnie to poszło. Dobra. Uzupełnijmy sobie oczywiście amunicję. Dobra, idźmy dalej. Tu chyba nie ma nic. Okej.
Tytan jeden, jeśli mnie słyszysz, jestem w budynku przypominającym szkołę. Jest tu pewien gość. O do jasnej!
Dobra, odezwał się nasz kapitan, że jest w budynku, który przypomina szkołę. Chyba w tym budynku. Wydaje mi się, że to wygląda jak dobra szkoła. Niestety nie umiem cyrylicy, także no nie przetłumaczę wam tego. No nie, niestety. Tutaj mamy kolejną notatkę, przeczytajmy ją. Wiadomość od hmm, doktora E dziewięćdziesiąt dziewięć. Witajcie dzieci. Tak, doktora, bo tutaj jest napisane D R. Tutaj doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypominam o bezpieczeństwie podczas zabawy. Zabawa jest ważna dla zdrowia i dobrego samopoczucia, ale nie wolno zapominać o ostrożności. Na katordze dwanaście jest wiele niebezpiecznych rzeczy. Doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Dobra, zwiedźmy sobie ten plac zabaw. Tutaj jeszcze. Mhm. Dobra, teraz idźmy sobie może tutaj. Do tego budynku bezpośrednio. Oczywiście jeszcze tutaj sobie pochodźmy. Raczej nic nie ominęliśmy, także idźmy dalej. Zapisywanie zawartości. Twórz. Pakiet medyczny. Dobra, mamy już pięć, czyli całkiem sporo. Szafki się same otwierają, ok. Maksimum pakietów medycznych, czyli możemy mieć maksymalnie pięć, ok.
Okej. Dobra. Kolejna wizja. Kolejny potwór oczywiście. Kłódki bach. Jezus, aż się przestraszyłem. Myślałem, że coś tam leci, a to ta ozdóbka powieszona. Dobra. Idźmy dalej. Fontanna. Dobra, to tylko woda. Notatka i nagranie. No, najpierw może nagranie.
Pomóż mi! Nagle włączyły się syreny, a potem nastąpił wybuch. Pani Barsukowa zaczęła krzyczeć i wybiegła z sali. Zostawiła nas zupełnie samych. Schowałam się w łazience. Wszyscy krzyczą i są przerażeni. Nie wiem, co robić. Pomóż mi.
Okej. Tutaj nagranie pewnie jakiejś uczennicy. Notatka teraz tutaj. Przeczytajmy ją. Wiadomość od doktora E dziewięćdziesiąt dziewięć. Witajcie dzieci. Pamiętajcie o myciu rąk przed wyjściem z łazienki. Higiena osobista jest ważna dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Na pewno nie chcecie chorować i denerwować swoich rodziców. Doktora dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawi mnie, kim jest ten doktor dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy to jest taka właśnie fikcyjna postać wymyślona dla dzieci? Typu jakiś taki, nie wiem, bohater propagandowy? Wiecie, o co mi chodzi? Technologia. Okej, notatka kolejna, przeczytajmy oczywiście. Zgodnie z poleceniami doktora Demiczewa zaczęliśmy zajmować wyznaczone miejsca w kawiarni i spożywać wyznaczone posiłki. Słyszałem narzek- narzekania kilku nauczycieli i studentów. Jednak Demiczew nie chce, by to komentować, a zatem tego nie robię. Okej. Maszyna do pisania, to nam nic tutaj nie da. Mikrofon, o.
Uczniowie powinni przez cały czas zachowywać ostrożność i pamiętać o procedurach bezpieczeństwa.
Okej. Coś nam jeszcze tutaj powie.
Przypomina się uczniom o zakazie przeszkadzania pracownikom instalującym generator mocy E dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra.
Zajęcia rozpoczynają się za dziesięć minut.
Zabrania się uczniom przebywania na korytarzu w czasie zajęć. Uczniowie powinni przez cały czas zachowywać ostrożność i pamiętać o procedurach bezpieczeństwa. Przypomina się uczniom o zakazie przeszkadzania pracownikom instalującym generator mocy E dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, już się powtarza. To chyba już nic więcej nie będziemy w stanie z tego pomieszczenia zdobyć ani usłyszeć. Także tak, tu byliśmy, tu byliśmy. To teraz tutaj. Tylko pytanie, czy do góry, czy tu. Może jeszcze tutaj na dole na początku. Jest ta stołówka, o której było mówione. Znaczy, to nie była stołówka, tylko to była kawiarnia w notatce. Aczkolwiek no to mi wygląda na stołówkę bardziej. Dobra, technologia, sprzeda się. Notatka. Tu nie ma nic, okej. Tu chyba też nie wejdziemy w ogóle. Okej. Zbierzmy notatkę. Do personelu kuchennego. Proszę dopisywać jedną porcję, dosypywać raczej, jedną porcję tego proszku do dań wydawanym uczniom siedzącym przy stoliku numer jeden. O proszę. Czyli tutaj eksperymentowano, tak? To jest eksperymentalny wzmacniacz, całkowicie bezpieczny. Dziękuję, dyrektor. Czyli tutaj testowano na dzieciach. Przy tym stoliku konkretnie dosypywano jakiś proszek. O! Kurde. Nie trafiłem go za bardzo, ale dobra. Dało się, leży. Dobra. Idźmy dalej. Dobra, amunicja. Szafka, technologia. Weźmy. O czemu? Okej. Dobra, kłódka. Yy... Aha, wróciliśmy tutaj. Dobrze. To jeszcze technologię zostawiliśmy, także ją zbierzmy. Dobrze. Hmm? O, proszę, tutaj jak się schowała notatka. Dobra, przeczytajmy ją.
Byłbym niezwykle wdzięczny, gdyby ktoś mógł mnie jutro zastąpić. Zachorowałem i nie będę mógł jutro pojawić się w pracy. Dziękuję. Profesor Morzo. Okej. Jakaś kolejna postać nowa. Wiecie co, jeszcze tak tutaj zerknę. Na szybko. Czy na pewno nie ominąłem jakiejś notatki właśnie, która wisi w ten sposób? Jakoś tak z góry zakładałem, że są rany one raczej nieinteraktywne. A tutaj jednak można się pomylić. Chyba nie. Dobra, idźmy do góry. Szkło potłuczone. Okej. Tych szafek mogę otwierać? A nie bardzo. Dobrze. Biurko. Rysunki dzieci. Następne. To samo. Tutaj. Też. Tutaj. Jest jakaś notatka. Miś Oleg lubi loty. Mój rysunek Miś Oleg zdobył nagrodę, a pewien pan, któremu się bardzo spodobał, powiedział, że użyje go do swoich lotów. Dostałem darmowe loty, a potem poszliśmy do fabryki, gdzie je wyrabiają. Okej, przesuńmy sobie na dół. Pan Deniczew przyszedł do nas i spytał mnie o obrożę Olega. Powiedziałem, że ją wymyśliłem, ale tak naprawdę widziałem ją na ręku pewnego pana. Okej. Czekając na mamę, która podpisywała jakieś papiery w laboratorium, obroża była świecąca i wyglądała dobrze na Olegu. Iwan. Okej. Strasznie dużo można się z tych tutaj notatek dowiedzieć, naprawdę.
Doktor Demiczew powiedział nam, że wyposażenie, które instalują w szkole, jest całkowicie bezpieczne. Mimo to jestem zaniepokojona. Mój przyjaciel z laboratorium prowadzący testy na zwierzętach twierdzi, że E dziewięćdziesiąt dziewięć wywołuje mutacje. Dlaczego narażają nasze dzieci?
Okej. Tutaj pewna pani, nie wiem czy nauczycielka, czy ktoś, widział zagrożenie w tej technologii, no i zresztą słusznie. Okej, kolejna wizja.
Dzieci, schowajcie się pod stołami i zasłońcie głowę rękami. Nie bójcie się, wszystko będzie dobrze.
Okej. Faktycznie się schowały, ale niedużo im to chyba dało.
Dobra, przeszukajmy te biurka standardowo. Kolejna notatka. To mój pierwszy dzień w szkole. Moja rodzina przeprowadziła się na wyspę w zeszłym tygodniu. Nie chciałam zostawiać przyjaciół, ale tatuś powiedział, że na wyspie poznam wielu nowych. Nie wyjawił nam, gdzie będzie pracować, ale powiedział, że to nam pomoże. A ja dostanę szczeniaczka, o którego prosiłam. Dziś podczas lekcji oglądaliśmy film o doktorze E dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy ta, ciekawe, czy tata pracuje teraz z doktorem E dziewięćdziesiąt dziewięć. Natalia Rose. Okej. Dużo właśnie wątków tych dzieci się tutaj pojawia. Dobra, biurko, rysunki, amunicja, dobrze. Biurko, notatka. Nie wiem, do czego zmierza dyrektor, ale od czasu przydziału miejsc kilku uczniów zachorowało. Niektórzy bardzo poważnie. Proszę, czyli to ta notatka łączy się z tym eksperymentem, gdzie dosypywano właśnie yy, tej grupce z pierwszego stolika bodajże jakiś proszek. Dziś wieczorem mam zamiar zajrzeć do kuchni i zobaczyć, czym karmią te biedne dzieci. Jeśli znajdę coś niepokojącego, powiadomię o tym doktora Demiczewa. On zrobi porządek. Okej. Masakra, jednym słowem. To jakiś placyk, okej. Mamy kolejny projektor. W tych biurkach tutaj nie ma nic chyba, co? Otwórzmy projektor w takim razie.
To jest nasz dobry przyjaciel, doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomoże nam w walce z rosnącym zagrożeniem ze strony Stanów Zjednoczonych. Ameryka stworzyła bombę atomową. Jest to potężna broń, która do tej pory została użyta dwukrotnie. Posiadamy znacznie lepszą broń. Możemy korzystać z potęgi E dziewięćdziesiąt dziewięć. E dziewięćdziesiąt dziewięć to niezwykle rzadki pierwiastek, występujący wyłącznie na Katordzie dwanaście. Na wyspie powstała baza, w której prowadzone są badania nad tym tajemniczym pierwiastkiem. Nasi naukowcy są przekonani, że pewnego dnia dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć uda nam się osiągnąć niezwykłe rzeczy. Na przykład będziemy mogli zamienić jałową ziemię w żyzną glebę. Pomóc choremu człowiekowi, zamieniając go w super żołnierza. Być może uda się pomóc najstarszym obywatelom, Sprawiając, że znowu staną się młodzi. Dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć nie musimy się obawiać potęgi atomowej, którą dysponuje Ameryka. Możliwości E dziewięćdziesiąt dziewięć są nieograniczone. Kto wie, może dzięki zastosowaniu E dziewięćdziesiąt dziewięć będziemy mogli podróżować w czasie. Możemy spać spokojnie. Dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć jesteśmy bezpieczni. Nie zagrożą nam złowrogie knowania Zachodu. Związek Radziecki stanie się dominującym supermocarstwem.
Okej. Hmm. No więc idźmy dalej. Kolejne nagranie. Otwórzmy je sobie oczywiście.
Nie rozumiem, dlaczego nie mogę siedzieć z przyjaciółmi podczas obiadu. Kazali nam siedzieć na wyznaczonych miejscach i jeść przydzielone posiłki. Nie wolno wymieniać się jedzeniem. I tak nie wezmę niczego do ust. Ostatnio strasznie mnie boli brzuch.
No widzicie, czyli tutaj właśnie jedna z ofiar tego eksperymentu, gdzie dosypywano dzieciom proszku do jedzenia. Okej. No straszne rzeczy, naprawdę. Dobra, no musimy chyba tutaj spać, nie? Okej. Coś tutaj przyjdzie? Amunicja? No na pewno przyjdzie, jak mam amunicję, no to... Pytanie kiedy i skąd właśnie. Dobra. Załatwione. Okej. Przydałaby się jakaś latarka. Niestety nie ma takiej możliwości. Dobra. Musimy przejść tędy. Okej, tędy sobie idźmy. Kolejne nagranie. Otwórzmy.
Doszło do kolejnego wypadku znacznie gorszego niż poprzedni. Tym razem próg Borisowa został przekroczony. Musimy zabezpieczyć ośrodek, a potem zejść ze wzgórza i jak najszybciej opuścić katorgę dwanaście.
Właśnie, czyli tutaj już pierwsze oznaki tego, że może wystąpić katastrofa, czyli właśnie ten wybuch, który wystąpił. Okej.
Dobra. Całkiem spoko się udało. Idźmy dalej. Jest tutaj jakiś martwy żołnierz. Karabin szturmowy używany przez jednostki Związku Radzieckiego. Nazwę można przetłumaczyć jako wskazujący do zabicia. Broń stanowi idealne połączenie siły ognia, zasięgu i celności. Typowy karabin szturmowy, nie? Okej. Dobrze, no spokojnie. Całkiem szybko go zdobyliśmy. Tak szczerze. Okej, tutaj był drugi. Dobra. Zmieńmy sobie może na razie na rewolwer. Dobrze. Też w sumie i tak nam dają amunicję. No, nie ma sensu. Postrzelajmy sobie z karabinu. Dobra, gdzie teraz? Chyba tutaj, co? Aczkolwiek nie pędźmy, tak? Dobra. Raczej wszystko zebrane, także możemy iść dalej. Już to ukończone?
Renko, ty żyjesz!
Proszę, jest Delvin.
Cholera, wiedziałem, że dasz radę!
No. Co teraz?
Niech to szlag, władzą oznaki! Daj mi popalić! Strzelaj!
Spoko, spokojnie. Nic się aż takiego nie dzieje. Może będzie z tymi, co?
Teraz otworzę drzwi. Ja zajmę się lewą stroną, ty prawą. Gotowy? Jeden, dwa, trzy!
Gotowy, no.
Strzelaj!
Dobra.
Cholera. Dobrze cię znowu widzieć, Renko. Gdyby nie ty, pewnie byłoby po mnie. Chodźmy stąd. Wczoraj mieliśmy się spotkać z zespołem ratowniczym.
Okej, udało się znaleźć kapitana Delvina, także spoko. Udajmy się dalej już właśnie z nim. Jesteśmy na tym placyku, który widzieliśmy z okna. Dobrze. Okej.
Co to za stwory do cholery? Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Czy to Rosjanie je stworzyli? Jeśli tak, po co?
No właśnie. Dobre pytanie, po co? Tego nie wiem.
Mogłem o czymś zapomnieć, ale jestem niemal pewny, że podczas odprawy nikt nic nie wspominał o potężnym słupie energii wznoszącym się ku niebu.
Okej, spokojnie.
Tutaj Devlin cztery jeden. Czy mnie słychać? Odbiór. Tytan jeden, tutaj Devlin cztery jeden. Na zastrzeżonej częstotliwości. Zgłoś się. Czy możemy rozpocząć ekstrakcję?
Dobra. Spokojnie, jeszcze muszę tutaj wszystko pozwiedzać. Nagranie otwórzmy.
Ludzie zbierają się przy bramie w dokach. Podobno nie starczy dla wszystkich miejsca na łodziach strażniczych. Szkoda, że nie możemy skorzystać z perły.
Perła, okej. Czym jest ta perła w takim razie? Okej, zbierzmy sobie tą technologię. Chyba wszystko. Dobra, idziemy za Delwinem.
Trzymajmy się planu. Chodźmy do wieży radiowej. Może uda się tam zdobyć jakiś sprzęt.
Udaj się do wieży radiowej i skontaktuj się z Tytanem.
Jak to możliwe, że wywiad tak się pomylił? To miejsce wcale nie jest opuszczone.
Z Tytanem jeden oczywiście.
Coś tu nie gra. Powinniśmy słyszeć komunikaty nadawane przez Tytana jeden.
Tak, tak, ale poczekaj.
Mam nadzieję, że zespoły ratownicze są już w drodze.
Projektor jeszcze odtwórzmy.
Bezpieczeństwo jest wspólnym obowiązkiem wszystkich osób przebywających na Katordze dwanaście. Na Katordze dwanaście prowadzone są bardzo ważne prace. Wiele osób chciałoby w nich przeszkodzić. Nie możemy do tego dopuścić. To jest nasz wspólny obowiązek. Doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć znowu będzie nam pomagał, kiedy będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie. Katorga dwanaście to wspaniałe miejsce. Można tu miło spędzić czas, bawiąc się z przyjaciółmi. Jednak wyspa nie jest wolna od niebezpieczeństw. Jeśli chcesz, żeby Katorga dwanaście była bezpiecznym miejscem, musisz unikać pewnych obszarów. Na przykład miejsca budowy są bardzo niebezpieczne dla dzieci. Oczywiście prowadzone są tutaj ważne eksperymenty z E dziewięćdziesiąt dziewięć. Mimo że jest on naszym przyjacielem, musimy pamiętać o ostrożności. Popatrzcie na Iwana i jego psa. Muszą pamiętać o przestrzeganiu znaków. O, pies Iwana znalazł się w miejscu, do którego wstęp jest wzbroniony. Iwan postąpiłby bardzo źle, gdyby znalazł się w pobliżu zakładu przetwórczego. Pamiętajcie, żeby wam się to nie przytrafiło. Bezpieczeństwo na Katordze dwanaście jest naszym wspólnym obowiązkiem. Najważniejszą rzeczą, o której musimy pamiętać i której nie wolno nam zapomnieć, a to wszystko jest możliwe dzięki Mikołajowi Demiczewowi.
Okej. Kolejny film propagandowy. Dobra, udajmy się za naszym kapitanem.
Ruszajmy.
Ruszajmy.
Wolka S cztery. To strzelba z, z automatycznym podajnikiem amunicji. Sprawdza się świetnie podczas walki w bliskim zasięgu. Wystrzeliwane pociski zadają bardzo duże obrażenia. Okej.
Mundur różni się nieco od standardu, który widziałem, ale to na pewno rosyjski żołnierz. Nie mam wątpliwości. Umarł stosunkowo niedawno. Ruszajmy.
Przyda się strzelba. Niestety widzę, że możemy nosić tylko dwie bronie jednocześnie.
Co do cholery!
Potwory. Coś innego.
Szybko! Pomóż mi z tą szafką!
Okej. Pomóżmy. Jak? Gdzie? R? Dobra. Okej. Dobra. Idziemy dalej.
Otwórz drzwi i osłaniaj mnie! Do mnie! Czysto!
Dobra, nie zbierzemy amunicji niestety już więcej, ani pakietu medycznych.
Renko, osłaniaj prawą stronę! Ja zajmę się lewą!
Dobra. Spokojnie. Okej, cofnijmy się. Dobra, następny. Leży. Dobrze. Idźmy dalej. Czy nam się kończyć amunicja?
Szybko! Ruszaj się!
Już się ruszam, tylko oczywiście chcę tutaj wszystko zbadać. Okej. Jednak strzelba chyba lepsza na nich będzie. Dobra. Dobra. Mogę wejść tutaj za nim? Dobra, aczkolwiek chyba tutaj nic nie ma. Hop. Spadliśmy gdzieś. Okej. Wow.
Renko! Chwyć mnie za rękę!
Spacja. Okej, udało się. Dobra.
Do mnie!
Idziemy dalej. Użyjmy go sobie. Tak mamy pełne.
Cholera, zamknięte!
Dobra.
Ja tu zaczekam, a ty spróbuj otworzyć drzwi.
Drzwi są zablokowane. Znajdź sposób, żeby je otworzyć. A tędy co?
Przeładowuję! Idź, Renko! Spróbuj jakoś otworzyć drzwi! Ja tu zaczekam!
Aha, myślę, że mnie przestraszysz.
Przeładowuję!
Dobra.
Zostanę tu, a ty spróbuj otworzyć drzwi!
Amunicja. Proszę.
Przeładowuję!
Dobra. Okej. Dobra. Co teraz?
Tam jest wieża radiowa. Skontaktujmy się z Tytanem jeden i wynośmy się z tego przeklętego miejsca.
Okej. Ruszajmy w takim razie.
Do mnie!
Standardowo, moi drodzy, dlatego że jest save. Zakończymy sobie tutaj odcinek. Trwa on ponad dwadzieścia pięć minut, także myślę, że w sam raz. I w tym miejscu chciałbym wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie czekać do następnego odcinka. No i cóż, żegnam się z wami. Jeżeli wam się podobało, oczywiście możecie zostawić lajka i komentarz. Nie jest to oczywiście obowiązkowe, także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.